To, że rząd Tuska jest zły, my wiemy, państwo wiecie. To, że szkodzą Polsce, my wiemy, państwo wiecie. To, że fatalnie rządzą, my wiemy, państwo wiecie. No ale my jesteśmy merytoryczną opozycją, my ich punktujemy merytorycznie.
W naszym interesie narodowym jest, aby dzieci w Polsce rodziło się jak najwięcej, abyśmy mieli zastępowalność pokoleń. Od tych blisko dwóch lat, kiedy rządzi Platforma ze swoimi przystawkami, nie dzieje się w zakresie polityki prorodzinnej nic.
Mamy w tej chwili rząd opanowany przez takie lewicowo-liberalne siły. I oni nie myślą o tym, antyrodzinne przede wszystkim, jak nie, nie myślą o tym, jak usprawnić życie Polakom, jak ułatwić rodzinom rozwój, tylko właśnie rzucają kłody pod nogi.
Antyrodzinne. Trzeba robić wszystko, co jest możliwe i opracować strategię, która będzie dotyczyła każdej dziedziny życia. Wszędzie musimy promować dzietność, promować rodzicielstwo, promować e, rodzinę.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie na naszym kanale Prawa i Sprawiedliwości Plan B. Piotr Uściński.
I Michał Woś. Dzień dobry Państwu.
Szanowni Państwo, to, że rząd Tuska jest zły, my wiemy, Państwo wiecie. To, że szkodzą Polsce, my wiemy, Państwo wiecie. To, że fatalnie rządzą, my wiemy, Państwo wiecie. No ale my jesteśmy merytoryczną opozycją, my ich punktujemy merytorycznie i stąd ten cykl. Plan B, czyli wizja, którą my proponujemy, wizja na Polskę, wizja na lepsze, sprawniejsze rządy i wizja na to, jak lepiej uporządkować sprawy Polski i Polaków niż to badziewie, które widzimy u Donalda Tuska. Dlatego dzisiaj temat, myślę, mega fundamentalny.
Tak, demografia. Chcemy pokazać Państwu alternatywnie, jak byłoby, jakie projekty byśmy prowadzili, gdybyśmy rządzili jako Prawo i Sprawiedliwość i jakie będziemy realizowali, gdy do tych rządów wrócimy. Demografia to niewątpliwie największy nasz problem. W naszym interesie narodowym jest, aby dzieci w Polsce rodziło się jak najwięcej, abyśmy mieli zastępowalność pokoleń. Eksperci mówią, że żeby była zastępowalność pokoleń, musi być dzietność na poziomie dwa przecinek jeden, czyli średnio każda kobieta powinna urodzić troszeczkę ponad dwójkę dzieci, a to dlatego, że niektóre potem z tych dzieci nie będą miały kolejnych dzieci, bo będą na przykład siostrami zakonnymi albo księżmi, jeżeli rozmawiamy o ludziach wierzących, ale również są inne osoby bezdzietne, więc troszeczkę więcej niż ponad dwa. Natomiast w Polsce mamy ten współczynnik dzietności niestety katastrofalnie niski. jeden przecinek jeden to jest, to, to są ostatnie odczyty. I mimo że za rządów Prawa i Sprawiedliwości realizowaliśmy do, dużo dobrych programów, chociażby osiemset plus. Niektórzy krytykują, że on nie wpłynął na demografię. Nie da się sprawdzić faktycznie alternatywnej rzeczywistości, gdyby tego programu nie było. Ale jeżeli spojrzymy na dane, jakie były y, takie prognozy gusu, to GUS prognozował dużo niższą jeszcze y, dzietność niż jest y, teraz po tych latach obowiązywania programu osiemset plus, więc on spowodował, że ta katastrofa nie jest jeszcze taka y, straszna, ale trzeba dalej działać.
No dobra, Piotrze, ale wiemy, że jakby program osiem plus plus to jest to, co często mówiliśmy, tak? Czyli mamy Tamte odbicie było, prawda? I wiemy, że, że było mega ważne, ale teraz jest katastrofa. To znaczy na poziomie taki nieco poniżej jeden, no to jest, zdaje się, najgorszy, jeden z najgorszych wyników na świecie. Rozmawiamy z Piotrem, Piotr jest ekspertem właściwie w tych sprawach, też w Sejmie się zajmuje, ale z czego, z czego
Ty też jesteś ekspertem. Ile masz dzieci?
powyżej, powyżej wskaźnika, w sensie powyżej ten jeden, masz, mam dwie, dwie dziewczynki, dwójkę dzieci. A ty tak?
Ja też mam dwójkę, też mam dwójkę, ale cały czas, ale, ale cały czas y, można by było mieć więcej, więc na razie mamy po dwójce dzieci, nie wiem co na to nasze żony, y, ale faktycznie każdy Polak powinien pomyśleć o tym, jeszcze ten, który jest w wieku rozrodczym, być może warto y, o kolejne dziecko się postarać, a państwo powinno Polaków do tego zachęcać na różne sposoby.
Ale, ale, ale nie dwa jeden, czyli jeszcze trzeba nadrobić. Tak jest.
Tymczasem e, od tych blisko dwóch lat, kiedy rządzi Platforma ze swoimi przystawkami, nie dzieje się w zakresie polityki prorodzinnej nic. Bo, no bądźmy szczerzy, w Ministerstwie Rodziny nie ma żadnych prorodzinnych projektów, chociaż ty jesteś z Ministerstwa Sprawiedliwości. Tam były nieprorodzinne, ale w zakresie rodziny były projekty realizowane ostatnio.
A tam, to teraz Ministerstwo Sprawiedliwości pochwaliło to, rozumiem, ta, ta, ta tabelę, tabele alimentacyjne. Znaczy to, to, to jest ten czynnik anty, antyrozwojowy, tak, żeby... żeby jak, jak najmniej dzieci.
Jeszcze ułatwienia rozwodów przecież.
Znaczy rzeczywiście, mamy w tej chwili rząd opanowany przez takie lewicowo-liberalne siły. I oni nie myślą o tym, antyrodzinne przede wszystkim, jak nie, nie myślą o tym, jak usprawnić życie Polakom, jak ułatwić rodzinom rozwój, tylko właśnie rzucają kłody pod nogi.
Antyrodzinne.
Ułatwienie rozwodów to jest jedno, natomiast te tablice <laughs> alimentacyjne, no to jest jakiś kuriozum. Znaczy ja pamiętam w naszych czasach były rozważane różne wersje i w końcu postawiliśmy na wersję tak zwanych alimentów natychmiastowych, czyli tam, gdzie są potrzebne alimenty, tam sąd może to w ramach zabezpieczenia po prostu wydać jak najszybciej, prawda? Natomiast były analizowane te tablice, bo to jest taki słynny model niemiecki, gdzie tablice alimentacyjne obowiązują, tylko w tym modelu niemieckim czy francuskim, we Francji mają procentowo, w Niemczech mają konkretne, konkretne kwoty, ale tam to jest tak, tam jest nie cała jedna tablica alimentacyjna na cały kraj, tylko tam jest wszystko do poziomu landu, a nawet niżej do poziomu de facto powiatów, no bo co innego w Berlinie, co innego, co innego.
Ale nie mówmy o tym, co jest w ta, u nich.
No ale, ale ja mówię, ale ja mówię, co u nas?
Co oni zrobili w Polsce?
U nas oni zaproponowali, tak, zrobili tablice alimentacyjne, które sprawiały, że czasami trzeba oddawać, jeżeli ktoś miał dwójkę czy trójkę dzieci, więcej niż człowiek zarabiał według tych tablic alimentacyjnych, czy totalne kuriozum i...
Bo może nie każdy tego to wie. Więc gdyby to weszło w życie, to w więzieniach mielibyśmy alimenciarzy, bo oni y, oddawaliby więcej niż zarabiają, więc nie stać byłoby ich na to i trafialiby za kratki być może.
Ale co to za kuriozum w ogóle? Ty byłeś ministrem przecież też, wiceministrem w Ministerstwie Rozwoju, tak, i Technologii. Co, co, co to za kuriozum, żeby publicznie pokazywać dokument, który jest w ogóle sprzeczny z logiką, sprzeczny z założeniami. Znaczy ja pamiętam moją pracę ministerialną, no to gdybym coś takiego, z czymś takim przyszedł do szefa, wypuścił, zrobił w ogóle w sferze publicznej, no to, to na drugi dzień sam od siebie bym złożył dymisję za takie badziewie.
Ale oni to wymyślili, chyba nie pokazali w ogóle urzędnikom swoim, tylko ogłosili, bo przecież urzędnicy by sami im zweryfikowali to, że to jest, że to się kupy nie trzyma.
Znaczy to... Oczywiście. Znaczy, jaki jest problem? Problem jest taki, że oni naprawdę na każdym poziomie państwa są właśnie takimi partaczami. Tak jak wypuszczają te tablice alimentacyjne, tak samo nie zajmują się demografią, ale powiedz, bo mamy plan B. Wiemy, że jest źle, wiemy, że jest nie tak.
No właśnie.
Wiemy też o przyczynach, no bo to każdy z ludzi zajmujących się demografią mówi, że mamy te przyczyny społeczne, trochę inne nastawienie młodych ludzi, no jednak konsumpcjonizm w społeczeństwie, mocne wpływy jakby no trochę bogatszego społeczeństwa, pewien stały trend na całym świecie, ale co konkretnego możemy zrobić, żeby to nie była ta dzietność jeden przecinek zero jeden zero dwa, prawda? I, i, i lada chwila, nie daj Boże, spadniemy poniżej, żeby, żeby właśnie temat podkręcić, bo to nie są przyczyny wyłącznie ekonomiczne. Nie? Znaczy to, to nie tylko, nie tylko te pięćset czy osiemset plus, ale co jeszcze można zrobić?
Musimy, ale e, trzeba robić wszystko, co jest możliwe i opracować strategię, która będzie dotyczyła każdej dziedziny życia. Wszędzie musimy promować dzietność, promować rodzicielstwo, promować e, rodzinę. I tutaj ten program osiemset plus załatwił oczywiście sprawy no, takie bytowe.
A nie wiem, czy wiesz, że to, że to program, według Tuska, program e, Platformy Obywatelskiej.
Zlikwidował praktycznie biedę wśród dzieci. Tak, program Platformy Obywatelskiej, wspaniały program.
Słyszałeś, tak? <laughs> osiemset plus oni wprowadzili, tak.
E, tak, e, oczywiście dobrze, że go nie zlikwidowali, tak jak zlikwidowali wiele rzeczy. Na przykład e, wprowadzi, za naszych rządów e, była koncepcja powołania Instytutu Rodziny i Demografii, tego instytutu, który badałby tą rzeczywistość i e, tworzył e, programy, właśnie strategie dotyczące tego, jak działać. E, Ale to się nie udało, natomiast przy Ministerstwie Rodziny powstał taki Instytut Pokolenia, który właśnie taką robotę wykonywał. Analizował rzeczywistość, przedstawiał raporty dotyczące też polityki rodzinnej w innych państwach. Oni to zaorali. Zlikwidowali ten instytut, nie ma już.
Czyli to, co potrafią jedyne, czyli likwidować.
Nie ma już i teraz y, zajmują się tym, żeby było łatwiej uzyskać rozwód.
Platforma od likwidacji.
To jest ich y, działanie. Natomiast co my byśmy robili? Oczywiście y, trzeba planowo do tego podchodzić i w każdej dziedzinie życia trzeba zastanowić się, co można zrobić, żeby było bardziej prorodzinnie. A więc system podatkowy powinien być prorodzinny. My już prowadziliśmy pewne elementy.
I tutaj mamy konkretną propozycję prezydenta Rzeczypospolitej Karola Nawrockiego, już teraz prezydenta na szczęście,
Będziemy próbowali to realizować z prezydentem, mimo że jeszcze nie rządzimy.
bez, bez podatku. Tak, jeżeli ktoś nas ogląda i ma dwójkę dzieci, nie będzie płacił podatku. I to jest jedna ze zobowiązań, jeden z punktów Karola Nawrockiego, jego planu, programu dla Polski, ale też naszego programu.
Pierwszy punkt planu dwadzieścia jeden to P I T zero procent dla rodzin, które mają dwoje lub więcej dzieci. Dlaczego to mój numer jeden? Są dwa powody. Po pierwsze, Polsce grozi katastrofa demograficzna. Nigdy wcześniej nie rodziło się tak mało dzieci, więc musimy zrobić wszystko, co możliwe, aby pomóc tym, którzy decydują się na założenie rodziny. Po drugie, bo praca musi się opłacać, a szczególnie praca rodziców na rzecz ich dzieci. Jak to ma działać? Dla każdej rodziny, w której wychowuje się dwoje lub więcej dzieci, od dochodów do stu czterdziestu tysięcy złotych rocznie nie zapłacicie ani złotówki podatku. Co to oznacza? Nawet dwa tysiące złotych miesięcznie więcej w portfelu. Chcę Polski niskich podatków, a dla rodzin z dziećmi Polski bez podatków. To nam się wszystkim opłaci.
I będziemy chcieli tak zrobić. Rodziny z dwójką dzieci nie płacą podatku dochodowego. Bez P I T dla rodzin z dwójką dzieci. Myślę, że to jest bardzo ważny konkret.
Bardzo ważny konkret, który by wszedł w życie i powodowałby, że ludzie na pewno rozważaliby, nawet ci lepiej zarabiający, jeżeli to miałaby być przyczyna, żeby pojawiło się w takiej rodzinie dodatkowe dziecko, kolejne dziecko, to bardzo dobrze i to byłby bardzo dobry efekt społeczny, gdyby tych dzieci po prostu w Polsce zaczęło rodzić się dzięki temu więcej.
Ale też wiemy o takim nastawieniu właśnie kulturze, nie? Znaczy, i to jest coś, co też będziemy robić, jak będziemy rządzić już. Za dwa lata, oby, oby jak najszybciej. E, trzeba doprowadzić do sytuacji, w której posiadanie dzieci będzie modne, nie?
Może szybciej, zobaczymy.
Znaczy nie, nie jest tak, że teraz tam mają te e, pcu, pcórki i psynki, tak? Czyli, czyli pieski, pieski zastępują ten instynkt macierzyński często. Co, co?
Czy my w tym zakresie też zrobiliśmy przez osiem lat dużo? Przed naszymi rządami, za poprzedniej Platformy to było podejście, dzieci są kosztem dla społeczeństwa. My pokazaliśmy, że dzieci są inwestycją dla społeczeństwa, ale brakuje jeszcze tej kropki nad i, czyli tego, żeby ludzie zaczęli masowo podejmować decyzje o kolejnych dzieciach, o pierwszym, drugim, trzecim yy, i kolejnych dzieciach w rodzinie. Te decyzje muszą się pojawić. A brakuje nam jeszcze dużo do zrobienia w sferze kultury. Chociażby telewizja publiczna, realizując swoje zadania publiczne, no musi...
Teraz w likwidacji.
No teraz w likwidacji, ale telewizja publiczna powinna pokazywać chociażby, pamiętacie, kiedyś były seriale, ja nie pamiętam nazwy tego serialu, było na przykład dziecko z zespołem Downa, które wychowywało się w rodzinie w jednym z seriali T V P.
I w likwidacji, a ma, a ma, a ma na wielkie billboardy, tak?
Teraz takich wątków brakuje. Brakuje wątków pro-life, brakuje wątków prorodzinnych w serialach, a tam przeważnie rozwód za rozwodem w tych serialach jest i to jest nierodzinna kultura. My potrzebujemy rodzinnej kultury.
I jeszcze, jeszcze mamy, jeszcze mamy oczywiście genderyzm, tak? Znaczy w każdym seriali musi pojawić się jakiś tęczowy osobnik, który, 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 który będzie...
Tak jak na Netflixie powoli, nasza telewizja, nasza telewizja dąży do standardów Netflixa.
Tylko nasza, nasza telewizja jeszcze nie, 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 nie koloruje królów, tak? To, to powiedzmy jakiś serial byłby Korona Królów, a tam Kazimierz Wielki wchodzi w postaci nazwijmy to, inżyniera czy lekarza tych różnych nachodźców, którzy teraz do nas przyjeżdżają. Dobra, ale żarty na bok. Szanowni Państwo, my na pewno w sferze, czyli tak, mamy kwestię finansową, kwestię podatkową, kwestię kultury i kwestię instytucjonalną, czyli instytutów, które by to badały i pilnowały, wdrażały realizację. A teraz powiedz mi,
Tak, muszą, musi być taka praca nad tym, żebyśmy, żeby ktoś przedstawiał faktyczne, możliwe scenariusze, które spowodują wzrost dzietności. Ja myślę, że na przykład takim elementem, który powinniśmy rozważyć mocno w programie, jest zmiana systemu emerytalnego, tak żeby emerytury były w jakiś sposób powiązane z posiadaniem dzieci, z tym, że kobieta na przykład urodziła dzieci. Bo zauważ, teraz mamy taką sytuację, że jeżeli kobieta, powiedzmy, urodziła przez swoją karierę zawodową w międzyczasie na przykład czwórkę dzieci, to ona średnio wypracowuje mniejszą emeryturę niż taka kobieta, która zupełnie jest bezdzietna.
przez ten czas zasiłku macierzyńskiego, tak i tak dalej, jasne.
Tak? Dokładnie, bo mniejszą ma emeryturę, natomiast to jej dzieci składają się na emerytury wszystkich Polaków. Wobec czego trzeba szukać rozwiązań, które spowodują, że no, dzieci będą inwestycją też na naszą starość.
Jasne, jasne. Czyli mamy piąty punkt, myślę, że, że, że to jest niezwykle istotne, ale teraz powiedz mi, bo tak, bo mówią, dobra, z dzietnością może sobie poradzimy, może nie, już jest katastrofa, więc być może z tego nie wyjdziemy, ale w takim razie my tutaj sobie y, zrobimy Eldorado y, związane z migrantami.
Imigracyjne. No to wymyśl...
I teraz będziemy wpuszczać na prawo, na prawo i lewo i sobie świetnie radzą.
Niemcy to wymyślili, Niemcy to wymyślili, tak? Niemcy to wymyślili, Angela Merkel ogłosiła dziesięć lat temu, zapras- zaprosiła uchodźców, migrantów, żeby zasypać dziurę, no właśnie pokoleniową, która jest w Niemczech.
<laughs> Herzlich, herzlich willkommen. A teraz, a teraz wyłapują tych.
A teraz ich wyłapują i do Polski odsyłają, tak?
Einfach, Deutschland ist ein starkes Land und die, das Motiv, in dem wir an diese Dinge herangehen, muss sein, muss sein, wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das.
Powiem wprost, Niemcy są silnym krajem, a motywem, z jakim podchodzimy do kwestii migracji, musi być: osiągnęliśmy tak wiele, możemy to zrobić. Możemy to zrobić, jest to w zasięgu naszych możliwości, a tam, gdzie coś stoi nam na przeszkodzie, trzeba to pokonać.
Wir schaffen das und wo uns etwas im Wege steht, muss es überwunden werden. Europa als Ganzes muss sich bewegen.
Trzeba nad tym pracować.
Die Staaten müssen die Verantwortung für asylbegehrende Flüchtlinge teilen.
Rząd federalny zrobi wszystko, co w jego mocy, wraz z krajami związkowymi, wraz z gminami, aby to właśnie wyegzekwować.
Die universellen Bürgerrechte waren bislang eng mit Europa und seiner Geschichte verbunden.
No my, my,
I to jeszcze takich, jeszcze takich, do których my musimy dołożyć, tak? Że tam Tusk gdzieś potajemnie w jakimś szpitalu leczy, czy w innych rzeczy.
my, w tą, my w tą stronę nie idźmy, my w tą stronę nie idźmy. Oczywiście Polska jest otwartym krajem i jeżeli ktoś nie jest obcy nam kulturowo, to w Polsce może się osiedlać i to, i to się dzieje.
No dobra, ale przejdźmy.
Przyjęliśmy, przyjęliśmy tych, nie, właśnie tutaj nie migrantów, tylko uchodźców, prawdziwych uchodźców wojennych z Ukrainy trzy lata temu. Oni w dużej części już z Polski wyjechali, czy wrócili na Ukrainę, czy wyjechali do innych krajów. Niektórzy w Polsce zostali i niektórzy faktycznie pracują w Polsce, Dzieci posyłają do szkoły i zachowują się jak takie, no, jak mieszkańcy Polski, a niektórzy żyrują na naszej dobroci chyba, nie?
Tylko tu jest okej, jeżeli rzeczywiście się integrują, wchodzą w polskość, dzieci się stają w przyszłości być może też utożsamiają z kulturą polską, z naszym państwem, to jest mega ważne. No ale mamy też takie przypadki, że się nie integrują, tak? Że tworzą sobie jakieś tam getta, czy, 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 czy nawet czasami oszukują na tym całym socjalu. I o to chciałem się zapytać, bo przecież teraz znowu mamy w Sejmie ustawę, w której idzie jakiś gigantyczny socjal dla, dla Ukraińców. I my złożyliśmy po pierwsze naszą ustawę, po drugie poprawkę teraz o tym, żeby nie wypłacać socjalu, zwłaszcza tam osiemset plus, dla niepracujących. I nie wiem, czy pamiętasz jeszcze, był taki dwugodzinny prezydent, pan Rafał Trzaskowski.
Zwyciężyliśmy, chociaż myślę, że do języka polskiego i do języka polskiej polityki wejdzie to sformułowanie już na zawsze, na żyletki.
Gdzieś się schował, zniknął, nie wiem, widziałeś go ostatnio, tro, tro, troszkę, troszkę się nie pokazuje.
Ale on, tak, ale on takie deklaracje składał. My już drugi raz, bo, bo my już drugi raz taką poprawkę składamy i odrzucili nam tą poprawkę.
I to jest to, ale, ale powiedzmy naszym widzom. I on w kampanii wyborczej szedł i mówił, trzeba zabrać pięćset plus dla niepracujących Ukraińców. Tusk za nim mówił, tak, trzeba to zrobić. A teraz jak oni rządzą, mają ustawę, przychodzi co do czego, my dajemy im projekt do głosowania, to jak głosują?
No ni- niestety przeciw.
Przeciw, nie? Do śmietnika. Znaczy to pokazuje takie skrajne zakłamanie, hipokryzję. Po pierwsze tych ludzi, to już o tym mówiliśmy. No ale po drugie, co zrobić z tym socjalnym dla Ukraińców? No bo ja uważam, że, no kurczę, bez przesady, znaczy Polacy się zrzucają, to jest coś, na co ciężką krwawicą ostatnich trzydziestu lat, bardzo ciężką pracą Polaków, po, po różnych, po, dwóch pokoleń już właściwie, czy te, te, te pokolenie po upadku komuny, ale przecież wszystko, co było w komunie, też wypracowałem bardzo ciężką pracą. Dochodzimy do tego momentu, w którym jako Polska możemy sobie pozwolić na pięćset plus, na osiemset plus, na wsparcie dla rodzin, a nagle przyjeżdżają jakby, no, może uchodźcy, może teraz już migranci, różne osoby i pełną garścią ten socjal zgarniają. Znaczy, to trzeba ukrócić, po prostu trzeba ukrócić. I teraz dlaczego, wytłumacz mi, bo tego ani nasi widzowie, ani, ani, ani ja pewnie nie rozumiem, ale dlaczego Tusk, skoro zapowiadał, że to skasuje, dlaczego tego nie kasuje? Znaczy, co, co, jakie tam jest drugie dno?
No widzisz, ale dajesz mi zadanie, dajesz mi zadanie nie do wykonania.
Jakie tam jest drugie dno?
Jak ja mam wytłumaczyć Tuska? No dlaczego to robi? No chyba tylko na złość PiSowi. Skoro PiS proponuje poprawkę, to oni głosują przeciw, tak?
O, może być... <laughs>
To oni głosują przeciw, bo nie może być, żeby PiS zgłosił poprawkę. Ale przecież ta poprawka jest tożsama z obietnicą Trzaskowskiego, którą wcześniej popierali. No niestety te rządy tak wyglądają. Nie realizują interesu Polaków, nie realizują oczekiwań Polaków, nie chcą poprawić sytuacji w Polsce, co chyba nielogiczne jest. No przecież gdyby poprawili sytuację Polaków, to być może by zyskali ich głosy w przyszłych wyborach. A tak nie zyskają, ale na szczęście my wygramy wybory i będziemy rządzić i będziemy realizować lepszy plan dla Polski, szanowni państwo.
I tak jest, mamy konkretne propozycje. Dzisiaj piątka dla demografii i, i, i nie ma chyba ważniejszej sprawy niż demografia dla państwa polskiego.
Nie ma ważniejszej.
Więc pod tym względem naprawdę wszystkie ręce na pokład i róbmy wszystko, co możliwe, żeby jak najszybciej tych szkodników odsunąć od władzy. Do zobaczenia w kolejnych filmikach na naszym kanale. Nie zapomnijcie, jak to tam łapka w górę.
Tak, i subskrypcja.
Dajcie suba, dajcie suba i, i, i widzimy się na, widzimy się na bieżąco.
I polecajcie znajomym oglądanie naszego y, kanału. Dziękuję bardzo.
Dzięki.